Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Jaka waluta obowiązuje na Cabo Verde? Kiedyś był to Real Republiki Zielonego Przylądka, a ponieważ kraj ten miał bliskie powiązania z Portugalią, wprowadzono escudo na wzór portugalskiej waluty. Obecnie escudo Republiki Zielonego Przylądka ściśle powiązane jest z euro, co oznacza, że jej kurs wymiany w stosunku do innych walut zależy od wahań kursu euro i jest stały. Dlatego wybierając się na Cabo Verde bez problemu możesz zabrać ze sobą euro. Tą walutą można też płacić w niektórych sklepach i restauracjach. Wybierając się jednak na głęboką prowincję, warto mieć ze sobą escudo. Euro, dolarów i innej waluty nie wymienisz w kantorze. Możesz to zrobić tylko oficjalnie w banku lub na własne ryzyko w ciemnym zaułku u cinkciarza. Stanowczo jednak ci tego odradzam. Możesz też przecież w sklepie zapłacić euro i poprosić o wydanie reszty w escudo. Kurs wymiany, jak wspominałem wcześniej, jest sztywny i na pewno na tej transakcji nie stracisz. A ponieważ, jak mówiłem, na Cabo Verde nie ma kantorów, natomiast w bankach potrafią być duże kolejki, możesz spotkać się na przykład na targowisku z takimi oto oficjalnymi punktami wymiany walut. I teraz ciekawostka. Monetą o najmniejszym nominale jest escudo. Jest to równowartość naszych 4 groszy.